5 euro temu, kto na twarzy położy.
No nic nie zrobi.
Dzień dobry. Dzisiaj nasza kolej gotowania.
Dzień dobry. Gotujemy garnek chłopski.
Dzisiaj będzie.
Mięsko się już robi. Cukinia, ziemniaki, cebula.
Perfect.
To był jeden z tych dni, kiedy nikt nic nie musiał. Morze, słońce i czysty relaks. Prawdziwy lazy day.
Lazy day so sweet. On my bed on now repeat. Sunshine touching my feet. No care, baby's knee. Clock ticking by so slow. Can't find my get up go. Pillows, friends say hello. Chilling in my own flow. Lazy, lazy, show me how. Lost in time, I ain't in now. All the time I got to spare. Lazy.
Idziemy na spacerek. Wyszliśmy z katamaranu. Tu właśnie parkujemy i dzisiaj spędzamy noc w takiej fajnej Blue Lagoon.
Tu jest piękna zatoczka, chyba najładniejsza, na jakiej byliśmy. I jesteśmy sami.
Sami, bo normalnie jest bardzo dużo katamaranów wszędzie. A tutaj jesteśmy sami. Piękna woda, błękitna i tu zostajemy na noc.
Patrzcie na to.
Tak?
Co ty tu masz?
Ja pitole!
Patrzcie na to! No!
Betty, chodź zobacz.
To ja myślałam, że taką.
Ja też!
Ja cię kręcę, jeszcze ryba.
Czy to możemy jej
Ty.
Ja pierdolę.
nie zabijać?
No nie, puścimy ją, no bo nie mam warunków.
Nie, wypuścimy ją.
Patrz, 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 wychodzi.
Wow. Chodźcie, zarekrecie.
No sama wyjdzie, nie musi się pomagać, nie?
Poczekajcie, zawołajcie resztę, dzieciaki.
No chcę do wody iść, nie? Czekaj, czekaj, zaraz. Ale jakie branie było, Wojtek?
Nie, nie, nie. Zostaw, zostaw, zostaw. Ona sobie poradzi.
Nie, zostaw.
Gdzie to?
Chodź tu, Bartek, szybko.
Fuj, jak to śmierdzi teraz.
Podczas wędkowania udało nam się złowić tą oto piękną ośmiornicę. Była naprawdę wielka. Oczywiście zwróciliśmy jej wolność.
Miłek, chcesz sucharka?
Nie, nie chcę.
Przemek, sucharka?
Dobry. Dzień dobry wszystkim, w ostatni dzień rejsu.
Dzień dobry.
Szykujemy się do kolorowego dnia.
Kolorowy day.
Dziś będzie kolorowo czerwień, niebieski i fiolet. No ale spójrzcie na to, no. Chorwacja dzisiaj nie rozpiesza pogodą. I w ostatni dzień taki psikus. Leje deszcz. I z naszej Blue Lagoon jest Grey Lagoon. Płyniemy do portu dzisiaj. Więc dzień i wieczór dzisiaj w cywilizacji.
Deszcz przestał padać, więc odpływamy. Załoga w gotowości.
Dobra, oddaj cumy, rzuć na wodę.
Jest na wodzie.
I na ponton i lecicie. Spokojnie sobie je zwijacie.
Po kogo?
No, panie, lecimy!
A zobacz, jak tam jest już piękne niebo. O, i tam płyniemy. Bo już nas tu wypizgało trochę. <laughs> Ty jakie masz zadanie?
Ja teraz muszę zjeść wszystkie te orzeszki. To jest trudne.
To jest twoje zadanie teraz. <laughs> To nie jest łatwe.
Ja dopiero zaczęłam.
Panie kapitanie, my chcemy ciepło.
Płyniemy za słońcem, zaraz będzie ciepło. Tylko chłopaki muszą skończyć akcję i płyniemy dalej.
I płyniemy dalej się opalać.
Zapytaj się, ile jest gotów zapłacić.
Ten sobie jeszcze bączki pokręci.
Wróć na pokład i ją obłóż na pokładzie dookoła knagi. Wyłączy silnik, okej.
Krzysiu, czy ty pamiętasz nasze początkowe przygody pierwszego dnia, jak było, a teraz
Pamiętam, taki chaos był, teraz każdy wie, co robi.
Każdy wie, co robi, tu cyk, tu cyk, tu cyk. Tak!
To pecka, zajebiście. Opuszczamy właśnie port Mosina. Zatankowani paliwem pod korek. Mamy wodę i zrobiła nam się piękna pogoda, więc zmieniamy troszkę plany i lecimy do Zatoki, aby jeszcze troszkę pokorzystać z uroków Chorwacji. A teraz kapitan zrobi rundkę jeszcze, abyśmy obejrzeli sobie port.
2000! Taki statek, jak mamy przed sobą, to są miliony dolarów. A dolar... A ten to nawet grosza nie ma.
Laughed, cried, fallen, flew emotions I've known. Each memory a treasure, each instant my own. My resume's not paper, but a life song sung of courage and triumphs, lessons hard earned and long. This journey of mine, filled with joy and tears, every step a milestone in my life. Laughed, cried, fallen, flew emotions I've known. Each memory a treasure, each instant my own. My resume's not paper, but a life song sung of courage and triumphs.
Ostatnią noc spędzamy w zatoce blisko Trogiru, w miejscu, gdzie rozpoczęliśmy nasz rejs. Zamiast pakowania wolimy spędzić ten wieczór na wesoło. Zresztą sami zobaczcie.
6, 5, 4, 3, 2. Brawo!
Jakieś takie wskakiwania do wody, takie rzeczy nie będzie.
Połóż się na podłodze i udawaj dżdżownicę przez 30.
Najgorsze jest to, jak ci czasem pójdzie za dobrze.
Dla ciebie.
Człowiek musi zjeść coś bez użycia rąk.
Ej, ręce za plecy ręce.
Ale musi wszystko zniknąć z talerzyka.
A potem tymi kulkami tak. Jak karabin.
Dobra, czytaj.
Ja to przeczytałam, no to ty.
Spróbuj zawiązać komuś buty jedną ręką.
Ja pierdolę.
Wojtek jest akurat
Kapitanie, mam nadzieję, że ty umiesz te różne węzły i węzełki.
Wojtek jedną ręką to inne rzeczy rozpina.
Wybrnął, no co?
Zawiązane?
Przez 2 minuty porozumiewaj się na migi.
2 minuty?
Ale mamy cię zrozumieć.
Powiedz nam coś ciekawego.
Czyli my musimy mu...
Opowiedz historię tego wyjazdu.
Aha, czyli był pijany.
A, to Paula, dobra, to Paula, wiemy, wiemy. A, to Wojtek próbuje złowić, ale mu nic nie udało się.
To Zosia.
O, to...
O co chodzi?
To Matylda na supie.
Matylda na supie. A, <laughs> Miłek, Miłek!
Dodam jeszcze. Jeszcze dalej, nie, za mało. 30 sekund. A, dobra, Klara.
A, Klara!
A to Betty! Betty rozchlała wszystkich. Dobre, dobre.
Jest 2 minuty!
Dobre, jest, było dobrze. Zaangażowanie.
Ale mnie też nie pokazałeś.
I mnie te, a nie pokazał.
O, zaraz myślę, przecież ona nic nie robi.
No Obrazi się.
Jak to?
Zaśpiewaj.
Nie! Nie! Stop! Koniec gry! Koniec gry! Miało być fajnie. Dobranoc! Miało być fajnie.
I teraz dalej.
Dlaczego to-
Fragment piosenki, jakbyś był operowym wokalistą.
O Jezus Maria! Najgorzej! Najgorzej!
Uwaga, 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 cisza teraz.
Nie! I to na legalu? Jeszcze będą ją wszyscy słuchać.
Chwila, teraz jest mój moment, tak?
Że ona całe życie na to czekała.
Chwila, chwila.
Trzymamy szklanki, żeby nie pękły.
Ja pierdyle.
Muszę się zastanowić,
Ej, ale poczekaj, Betty, nie jesteśmy sami w tej zatoce. Betty! Betty! Ja pierdzielę. To się nie dzieje, Przemek, ty jesteś gotowy na to?
Dobra, słuchajcie, niech to będzie coś polskiego.
Oda, D-dur.
Uwaga, uwaga, uwaga.
Już się boję.
Uwaga. Widziałam orła cień.
Tego się nie da odsłyszeć.
Wzbił się niczym wiatr. Niebo
To się nie dzieje.
I jego świat. Z obłokiem tańczył w świetle.
Jest prezes! Jest prezes!
Ja.
Brawo!
Brawo, że skończyła! Brawo, że skończyła!
Prezentację pod tytułem Dlaczego mój kolor jest najlepszy, używając tylko słów na literę P. Czyli musisz opowiedzieć, czemu twój kolor jest najlepszy, czyli czemu fioletowy jest najlepszy, ale możesz tylko mówić rzeczy na literę P.
No, dzieci by nie mogły słuchać.
Ponieważ poletowy.
Dobrze ściemnia mała.
Poletem, poletowem, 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 poletowem.
Nie oszukasz, nie wygrasz.
Ale inne słowo.
Matysia, teraz to się...
Poletowy! No paletkowy!
Urodzona aktorka.
Kolor.
Brawo!
Brawo!
Bo my z Miłoszem wymyśliliśmy piosenkę. Puściłem gówno jadę na pogrzebie. O, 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 jak tego się wygrzebie. O, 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 chciałbym łowić gównojady. O, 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 gównojady są na drzewie, drzewie, drzewie.
Tańczenie zamiast chodzenia.
Matysia, jaką chcesz piosenkę?
Puściłem wulkan na pogrzebie.
Ale musisz chodzić tańcząc.
Puściłem bąka na pogrzebie. Jak z tego się wygrzebie.
A słuchajcie, bo to jest dobra piosenka.
Chciałbym siedzieć obok ciebie. O, teraz siedzę tu na drzewie. Wszyscy stoją w tej ulewie. Babcia leży sobie w glebie.
Ale do końca dawajcie ta piosenka, bo to jest fajna.
Puściłem bąka na pogrzebie. Jak z tego się wygrzebie. Puściłem
No i co, kończymy nasz rejs. Dotarliśmy do portu Trogir. Zapakowaliśmy nasze rzeczy do auta i pomału ruszamy do domu, do Polski.
Oddajemy łódź. Była fajna przygoda.
Dzięki, że byliście z nami, wszystko dopisało wiatr i pożeglowaliśmy troszeczkę i pokąpaliśmy się, połowiliśmy ryb, mieliśmy piękną pogodę.
Wiatr, słońce, deszcz.
Więc wszystko zagrało tak, jak miało być. Dzięki, że byliście z nami i
Subskrybujcie i dajcie łapki w górę.
do zobaczenia. Hej!
Pa!